Siema, tu Zabek, a dziś pokażę wam triki i ciekawostki w Terrarii, których nie znaliście. Kolejność biomów jest zawsze taka sama. Dżungla jest zawsze po przeciwnej stronie dungeonu i śnieżnego biomu. Podziemna pustynia jest zawsze po tej samej stronie co dżungla. Korupcja lub Crimson podczas generowania w teorii omijają dżunglę, więc powinna znajdować się po drugiej stronie dungeonu. A Shimmer zawsze znajduje się po stronie dżungli. Kolejność lootu w dungeonie jest zawsze w określonej kolejności w skrzynkach. Takie jak widać na ekranie. Muramasa, Cobalt Shield, Aqua Scepter, Blue Moon, Magic Missile, Valor, Golden Key i Handgun. Ale na 50% wygenerowanych światów zwykła drewniana skrzynia zastępuje pierwszą złotą, dlatego jest trudniej znaleźć Muramasę w pierwszej skrzynce. Aby nie marnować czasu, kiedy wejdziecie do dżungli, powinniście wiedzieć, że tak wygląda prawdziwe wejście do podziemnej dżungli, a tak wygląda zwykłe wejście do małego cave'a. W Terrarii mamy dwa rodzaje pustyni. Zwykłą, w której znajduje się piramida, i podziemną pustynię, w której znajdują się przeciwnicy z podziemnej pustyni. Aby łatwo rozpoznać, z którą mamy do czynienia, możemy użyć tych dwóch trików. Jeżeli obok naszego spawna znajduje się pustynia i posiada ona znaczny spadek przed wejściem do niej, to oznacza, że jest to underground pustynia. A jeżeli przed wejściem do pustyni zobaczymy charakterystyczny cave tunnel, to oznacza, że mamy do czynienia ze zwykłą pustynią z piramidą. Podczas generowania świata w Terrarii, podczas spawnowania life krystali, gra skanuje bloki z Lizard Temple jako niesolidne bloki, w wyniku czego wszystkie life krystale, które powinny być w Lizard Temple, są spawnione pod nim. Dlatego pod Lizard Temple znajdziemy bardzo duże złoża life krystali. Kiedy wejdziemy w hard mode po zabiciu Wall of Flesha, na naszym świecie pojawi się zły podziemny biom i baśniowy biom. I zawsze generują się one w kształcie litery V w ustalonej kolejności. Zły biom będzie zawsze po stronie dungeonu, a baśniowy biom po stronie dżungli. Dzięki temu będziemy mogli łatwiej znaleźć nasz docelowy biom, żeby farmić dusze. Jeżeli kiedykolwiek mieliście problem, że podczas walki nie mogliście trafić w pielęgniarkę, żeby się uleczyć, to ten trik będzie dla Was bardzo przydatny. Aby od razu wyhealować się u pielęgniarki, musimy włączyć smart cursor i trzymać kursor w górze i lekko w lewo, tam gdzie wyskoczy okienko dialogu, i po prostu kliknąć prawy przycisk. Ale żeby nie zepsuć tego triku, nie możemy mieć w mieszkaniu pielęgniarki żadnego ogniska czy jakiegoś przełącznika, który wykryje nam smart cursor. Jeżeli macie problem z tym, że smart cursor zaznacza wam łóżko, które jest waszym spawn pointem, wystarczy, że umieścicie je z prawej strony lub pod pielęgniarką, ale nigdy po lewej stronie. Dzięki temu zawsze wyhealujecie się na czas podczas walki. Junction boxes, które można kupić u mechanik, przydadzą się do robienia platformy lub budowania daleko nad ziemią, dlatego że dzięki nim nie musimy stawiać żadnych lin czy podbudowywać się blokami, ponieważ można je stawiać w powietrzu, a obok nich dostawiać inne bloki. Zostając na górze, jeżeli irytuje Was to, że kiedy łowicie lub stoicie nad ziemią, spawnują się wywerny i harpie, to wystarczy, że postawicie za sobą ściany, a przeciwnicy nie będą się spawnować i uderzać Was. Jeżeli kiedykolwiek natkniecie się na Dead Man's Chest, to możecie bardzo łatwo uniknąć jego wszystkie boldery, zwyczajnie otwierając skrzynkę i od razu ją zamykając, dzięki czemu wszystkie boldery rozwalą się o ściany. Jeżeli kiedyś zastanawialiście się, jak ludzie na speedrunach czy podczas normalnej rozgrywki tak szybko wchodzą na świat, to już przychodzę z pomocą. Kiedy jesteśmy w menu, wystarczy, że przytrzymamy klawisz W, a nasz kursor automatycznie będzie na single player, na naszej postaci, która jest najwyżej w menu i na świecie, który jest najwyżej. Dzięki temu możemy bardzo szybko wejść na świat i na naszą postać. Żelazne wiadro możemy również założyć jako hełm na głowę.
Jesteśmy w stanie szybko wykopać piasek za pomocą monet, pochodni lub torów. Wystarczy, że położymy je tak, aby były one pod blokami, które będą spadać. Śmieszną mechaniką jest to, że kiedy dwie ciecze złączą się, tworzą blok i obie z nich w tym efekcie znikają, ale to każdy wie. Na przykład obsydian. Kiedy złączymy wodę z lawą, to ciecze znikają, a obsydian się pojawia. Ale kiedy położymy ciecze tak, że blok nie będzie mógł się położyć, bo będzie zablokowany przez jakąś monetę lub inne rzeczy, to cała woda, która powinna zmienić się, zniknie. Tak jak widać na filmie. Aby zniwelować fall damage, możemy użyć wielu mechanik, na przykład postawić cobweb, zanim spadniemy na ziemię, wylać wiadro wody niczym w Minecrafcie, przyciągnąć się do wagonika, złapać się na linię, czy klasycznie użyć hooka do ziemi, czy Cloud in a Bottle. Za pomocą hooka jesteśmy w stanie kopać tunel w dół o szerokości jednej kratki. Żeby pokonać Old One's Army bez większego wysiłku, możemy postawić nasze bloki w ten sposób i wyhamerować je, żeby wyglądały dokładnie tak samo, a później podmienić je za pomocą platform, które nie są uznawane za bloki, dzięki czemu wszystkie potwory na ziemi będą się cofały i nie zbliżą się do naszego kryształu. A w ten sposób możemy zduplikować wodę, żeby zrobić sobie na szybko jakieś jeziorko do łowienia, jeżeli nie mamy jeszcze Endless Bucket.
I to by było na tyle z odcinka. Pamiętajcie, jeżeli spodobał Wam się, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. I do następnego. Cześć!